Dzień dobry z Barbadosu! Godzina 17. Lecę na zachód słońca o 18, ale i tak się smaruję, bo już się nauczyłam, że trzeba się smarować, bo później mi wychodzą, o, takie coś mi wychodzi ohydne i tego się nie da z tym zrobić nic, po prostu nic. Więc smaruję się jak nigdy. Dzan, dzan, ale tylko 30, żeby się chociaż troszeczkę opalić. Jutro jeszcze się tu opalę na pewno, bo jeszcze jestem tutaj jutro. Także smaruję się jakkolwiek i dymam na plażę, dymam! Cześć, piesieczki! Cześć!
Hi.
Hi there.
Hi.
Can I touch your dog?
Yeah, you can bite her.
Ojej!
She bites everything.
O! Cześć, cześć, cześć! Cześć, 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 piesieczki! Ej, piesieczkuś! Piesieczkuś! Hello! Piesieczki! Cześć, cześć, cześć. Dawaj ją, dawaj ją! O, jakie piękności, dzidziusie, no, dzidziusie!
You speak in German?
No, just English, yeah.
Where's your accent from?
Tiki, tiki, tiki. I'm from Poland.
Oh, Poland.
Ojej, jakie piesieczki, ojejku, jakie jesteś piesieczki. Au, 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 au.
See, I told you she likes to bite.
Au, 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 au. To chcesz się bawić, tak? Chcesz się bawić, piesieczki? Ojej, ojej, no. Ojej, jakie piękności.
So you ladies working? Are you enjoying it, having a good time?
Ojej, już to wspina się na mnie, Boże, jaki piesieczek, tylko na mnie nie sikaj, dobrze?
Got here.
No piesieczki, au, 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 au.
You come all every week?
They come every day, but like this is my first one.
No piesieczki, kochane, ojej.
So there's road Transformers Water Sports.
Cześć, piesieczki, au, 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 no piesieczki jesteś, tak?
Stop biting.
Pokaż się tam do kamery, no, pokaż się tutaj do kamery.
That's all she knows. Bite, bite, bite.
Tu, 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 o, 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 tu, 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 no, ojej, ojej.
Bite, bite, bite.
No, ojej, jakie jesteś piesieczki malutkie, no, au, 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 no piesieczki malutkie, no, tak, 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 ojej.
She's not in the attention.
No, tylko tutaj się odłożę, dobrze? Odłożę cię tutaj. A teraz chcesz się bawić, tak? Chcesz się teraz bawić, no, ojej, ojej. Oh God, it's so cute. No, piesieczku jesteś, tak? Chłopaki grają tutaj w krykiet i zapytałam się, czy mogę sobie raz odbić. Powiedzieli, że tak, ale muszę poczekać, aż sam ten koleś skończy, więc czekam, aż skończy i sobie raz chociaż odbiję, bo nigdy tego nie próbowałam.
She has.
So for sure with that camera, you got.
I'm scared of it, man. Thank you. Witam się w dzień drugi z Barbadosu. Zmierzam w stronę Richard Haynes Boardwalk. Coś takiego wyhaczyłam to po prostu na goglach, zobaczyłam, mówię ładnie, tam jest, muszę iść zobaczyć, co tam się dzieje. Tam jest sobie jakaś promenada, takie coś. Tutaj gdzie po prostu gdziekolwiek nie pójdziesz, jest pięknie i po prostu chodzisz sobie plażą, plażą, plażą. Szłam na początku miastem, ale tam nic ciekawego nie ma, tylko po prostu jeżdżą auta. Więc mówię, zbaczam na plażę i właśnie jestem na plaży. Że idę w stronę wody i będę sobie tędy szła właśnie do tego Boardwalk. Nie wiem, ile tam mi zostało, jakieś 1,5 kilometra może. Tak spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. 15 minut i jestem. Znalazłam tutaj taką ciekawostkę. Barbados ma największe na świecie populację, jeśli chodzi o żółwie. I dlatego jest tutaj notka, żeby po prostu szanować tą przyrodę, żeby nie wyrzucać śmieci, nie włączać flashlights, nie robić zdjęć po prostu z flashem, ani nie przestraszyć po prostu żółwików biednych. A ludzie tego oczywiście nie szanują. Są normalne busiki, które robią za autobusy i są też przystanki autobusowe, <clears throat> ale nie ma tutaj ani rozkładu jazdy, ani niczego takiego, więc po prostu nawet nie musisz na przystanku tak naprawdę stać, tylko jeśli widzisz, że busik jakiś jedzie i robi taki charakterystyczny dźwięk i wtedy wiesz po prostu, że ten busik jedzie, po prostu o, pip, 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 pip. I no mega to jest. I sobie po prostu zatrzymujesz w danym miejscu, tylko żebyś po prostu wiedział, czy jedziesz w prawą, czy w lewą stronę, czy do przodu, czy do tyłu i to wszystko. O, jedzie, jedzie busik, jedzie busik. Takie właśnie busiki, no mega te busiki są. I w tych busikach, o, w tych busikach nie ma w ogóle żadnych jakichś zasad. Jest napchane ludzi ile się da. Po prostu wchodzą, napędzają się, następny, następny. Ła! Boże, myślałam, że to jakiś pająk, a to liść. No, także taka ciekawostka, jeśli jesteś na Barbadosie, to nie musisz po prostu na przystanku stawać, tylko gdzie chcesz, łapiesz busika, wsiadasz. Nieważne, czy jedziesz 5 km, czy 10, pamiętam było 1 dolar, ale teraz amerykański. Ale teraz jest albo 2 dolary na Barbadosu, ale Teraz może się ceny troszkę podniosły. Nie wiem, jeszcze nie korzystałam, a może jeszcze skorzystam. Zatrzymałam się na śniadanie i szczerze mówiąc to nie wiem, co to jest, ale wzięłam sobie, to wygląda trochę jak tortilla i w środku jest ryba i jakieś sosy, warzywa, coś takiego jak salsa. Zapłaciłam za to 5 dolarów Barbadosu, czyli 5 razy 1 dolar to 2,15, czyli jakieś 10 zł takie coś. W ogóle jak już mówimy o kasie, to Barbados jest jednym z najdroższych wysp karaibskich. Kolonia brytyjska, więc może coś z tym wspólnego jest, nie wiem. Dobra, próbuję, co to tutaj jest. Pani powiedziała, żeby otworzyć z jednej strony, bo się rozwali, no ale to jest chyba logiczne, że jak masz taki rulonik, no to musisz otworzyć z jednej, żeby nie z dwóch, tak? Więc otwieram z jednej i jem. No, ale dobre. To jest coś takiego jak naan bread, ten indyjski, powiedziałabym. Ostre, słone. Dobre. Bardzo dobre. Tak bardzo posmakowała mi ta ryba, że przyszłam sobie po jeszcze jedną i będę jadła. Kupiłam sobie tutaj w takim markecie obok kolę, ale oni nie mają tutaj, chciałam kolę zero. No nie mają coli zero, tylko jest napisane light taste. Widać? Widać. Light taste. Tak szukam, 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 chodzę, pytam się, czy jest cola zero. No light taste po prostu. Czyli light taste, a nie cola zero. I taka kolka kosztowała mnie 2,29 dolarów tutaj Barbadosu, czyli jakieś 1,10 dolara amerykańskiego, czyli jakieś 5 złotych. Do tego kupiłam sobie jeszcze taką czekoladkę. I ta czekoladka mi wyniosła też chyba jakoś tak 2,95, a było tam to też 75. No 2,95, czyli 1,5 dolara, czyli ile? Czyli jakieś 6,50. Karaiby są bardzo drogie. Ciężko znaleźć cokolwiek takiego właśnie czekoladowego, czekoladę, a jak już znajdziesz, naprawdę jest drogie, a szczególnie właśnie mówię Barbados, bo jest jedną z najdroższych wysp karaibskich. Ale co? Jemy, bo nam wystygnie. Update. Ta kola nie smakuje jak cola zero, bo cola zero jest dalej taka słodka, ze słodzikiem. To smakuje jak taka tania kola z Biedronki. Były kiedyś takie kole z Biedronki. Takie diet zero niby tam, takie beznadziejne, niedobre. Nie smakuje mi. No ale co, wypiję. Przecież nie wyrzucę. Coś mi obiektyw jest zabrudzony i nie mogę w ogóle niczym go przetegować. Próbuję go. No jak? Może lepiej.
Tak bardzo chciałabym sobie wejść do wody, no przecież to jest przepiękne, to jest za mną. Ale nie mogę, dopiero leżałam plackiem z prawie grypą, bardzo przeziębiona, do tej pory jeszcze nie jest dobrze, a woda jest zimna, zaraz by mnie przewiało i wiem, jakby to się skończyło, także nie mogę sobie na to pozwolić, ale będę tutaj za 2 tygodnie znowu i wtedy może już będzie troszeczkę cieplej tutaj i ja będę lepiej się czuć i wyzdrowieję już całkiem, wtedy będę po prostu pływać z żółwiami. Pływać, tak się pokazuje, a nie tak głupia ty. Myślę, że na dzisiaj już koniec. Normalnie to jeszcze bym poszła sobie biegać na ósemkę, żeby się jeszcze bardziej dowalić, ale niestety teraz już tak nie robię. Oszczędzam się troszkę więcej. Będę tutaj za jeszcze 2 tygodnie, wtedy nagram, jak wyglądają domki, pojadę do Bridgetown, pokażę troszkę więcej. A na teraz koniec, idę tylko po strój do hotelu i wracam na dół. I moje dziewczyny tutaj są i po prostu sobie posiedzę trochę, poleżę, poopalam się, odpocznę i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę, do widzenia, cześć!